Hej, mam na imię Karolina i w tym materiale opowiem Wam o monotoniczności funkcji. No i najpierw, co to jest w ogóle ta monotoniczność funkcji? Monotoniczność, czyli to jest określenie tego, czy funkcja w całej swojej dziedzinie jest albo rosnąca, w Waszą stronę chyba będzie tak, czyli albo jest, jak sobie narysujemy jakiś szybciutki taki układ współrzędnych, albo jest rosnąca, albo malejąca, albo stała, a może być też nierosnąca i niemalejąca, ale zaraz po kolei wszystko powiemy. Ogólnie chodzi o to, że funkcja będzie monotoniczna, jeżeli będzie na całym swoim przedziale określona jednym z tych sposobów. Albo będzie rosnąca, albo malejąca, albo stała. Jeżeli funkcja będzie na jednym przedziale stała, na innym malejąca, a na innym rosnąca, to będzie to funkcja monotoniczna przedziałami, ale już nie będzie funkcja monotoniczna w całej swojej dziedzinie. No i przejdźmy dokładnie do tych pojęć, co to znaczy, że funkcja jest rosnąca, malejąca, stała, nierosnąca i niemalejąca. Jeszcze tak krótko wspomnę o tym, że głównie będziemy zajmowali się funkcją rosnącą i malejącą. Pojęcie funkcji stałej jest bardzo łatwe, a funkcja rosnąca i niemalejąca, po prostu warto znać te pojęcia, no ale ich się używa analogicznie jak funkcji rosnącej i malejącej. No dobrze, więc po kolei. Tutaj wypisałam takie różne znaczki i to są takie matematyczne definicje. To znaczy, jak się w ogóle to czyta? Takie odwrócone duże A to jest dla każdego. Czyli funkcja jest rosnąca, jeżeli dla każdego x1 i x2 należących do D, czyli do dziedziny funkcji, czyli jeżeli dla każdych dwóch argumentów, które mają określone jakby zachowanie się względem siebie, czyli jedno jest mniejsze, a drugie jest większe, dostajemy, że wartość tego mniejszego argumentu jest mniejsza od wartości tego większego argumentu. Jak to wygląda? No zobaczmy, tu mamy na przykład mamy przykład na tym układzie współrzędnych takiej czerwonej funkcji rosnącej. Jest to funkcja liniowa dodatkowo. No i zauważmy, bierzemy x1 i x2, gdzie x1 musi być mniejsze od x2, czyli muszą być określone na przykład w taki sposób. No i wartości mamy takie. Tu jest pierwsza wartość, a tu jest druga wartość, czyli tu mamy f od x2, tutaj mamy f od x1. I my mówimy, że jeżeli dla takiego x1 i dla takiego x2 jest coś takiego, że wartość pierwszego jest mniejsza od wartości drugiego, czyli tak jak tu wszystko wygląda, wartość pierwszego jest poniżej wartości drugiego, to funkcja jest funkcją rosnącą.
Funkcja malejąca, analogicznie, prawie to samo. Też bierzemy x1 i x2 z dziedziny. Też tak samo określone, że x1 musi być mniejsze od x2, czyli określamy sobie jakby ich porządek. Tylko że tutaj funkcja będzie malejąca, kiedy wartość dla mniejszego argumentu będzie większa od wartości dla argumentu większego. No i spójrzmy. Wartość dla mniejszego argumentu jest tutaj, a wartość dla większego argumentu jest poniżej. No i wszystko się zgadza. Wartość dla mniejszego jest wyżej od wartości dla mniejszego. I tutaj też mieliśmy właśnie przykład funkcji liniowej malejącej. Funkcja stała, jak już mówiłam wcześniej, najprostsza do określenia. To znaczy, że jeżeli dla dowolnych elementów z dziedziny, które są od siebie różne, zachodzi równość ich wartości, to znaczy, że funkcja jest stała. Jak to wygląda na rysunku? Po prostu to jest zwykła, prosta linia, która jest równoległa do osi x-ów. No i jeszcze krótko powiedzmy o tym, kiedy funkcja jest nierosnąca, a kiedy niemalejąca. I tak na przekór. Funkcja nierosnąca to taka, która jest albo malejąca, albo stała. Dlaczego? No zobaczmy. Znowu bierzemy x1, x2 należące do dziedziny, tak samo określone jak przy funkcjach malejących i rosnących, tylko że teraz wartość dla mniejszego argumentu jest większa od wartości dla większego argumentu, czyli tak samo jak w funkcji malejącej. Czym się to różni od funkcji malejącej? Tym, że dorzucamy tutaj równość. Czyli możemy teraz stwierdzić, że każda funkcja stała jest funkcją nierosnącą. Dodatkowo, każda funkcja malejąca jest funkcją nierosnącą. No ale nie każda funkcja nierosnąca będzie funkcją malejącą. Dlaczego? Dorysujmy sobie tutaj na tym układzie współrzędnych, gdzie mamy już jedną funkcję, która jest na pewno malejąca. Widać, że ona cały czas spada, coraz trochę tutaj bardzo spada, tu trochę mniej, tu znowu bardzo, tu trochę mniej. To jak będzie wyglądała w takim razie funkcja nierosnąca? Niech też tutaj spada, ale na takim fragmencie może być stała. Tu dalej znowu może spadać i tutaj też może być stała. No i widzimy, że funkcja stała nie jest funkcją malejącą, ale funkcja stała może być funkcją nierosnącą. Czyli mamy tutaj właśnie przykład funkcji malejącej, która cały czas jakoś maleje, i funkcji nierosnącej, czyli która trochę maleje, trochę jest stała. No i analogicznie z funkcją niemalejącą. Też bierzemy dwa argumenty z dziedziny, określamy ich porządek i określamy porządek ich wartości, który jest podobny do porządku w funkcji rosnącej, ale jest dorzucona równość. Czyli tak jak wcześniej, funkcja stała jest funkcją niemalejącą, i funkcja rosnąca jest funkcją niemalejącą. I tutaj możemy dorysować. Tutaj mamy funkcję, która trochę bardzo rośnie, trochę mniej rośnie, ale cały czas rośnie i znowu bardzo rośnie. A tu sobie dorysujemy funkcję, która rośnie, jest stała, rośnie, jest stała. No i widzimy, tu mamy niebieską funkcję niemalejącą i czerwoną funkcję tylko rosnącą. No ale te dwa pojęcia są jakby pojęciami dodatkowymi. Trzeba pamiętać o funkcji stałej, malejącej i rosnącej. No to przejdźmy teraz do tego, jak my w ogóle musimy sprawdzić, czy funkcja jest malejąca, czy jest rosnąca, czyli ogólnie w jaki sposób sprawdzamy monotoniczność funkcji. Żeby sprawdzić monotoniczność funkcji, ogólnie jeżeli chodzi o funkcję stałą, to po prostu zazwyczaj jeżeli funkcja będzie stała, to będzie określona przez jakąś liczbę, więc nic nie będziemy sprawdzać. Po prostu będziemy stwierdzać. Będziemy sprawdzać tylko, czy funkcja jest malejąca, czy jest rosnąca. No ale w jaki sposób będziemy to robić? Jeżeli będziemy mieli podane sprawdź, czy funkcja jest rosnąca, to po prostu rozpisujemy te dwa warunki, to znaczy jeżeli jest rosnąca, to ten, a jeżeli malejąca, to ten. Ale jeżeli mamy sprawdzić monotoniczność, to warto pamiętać o tym, że te dwa warunki są do siebie trochę podobne. To znaczy mamy z jednej strony nierówności f od x1, z drugiej f od x2. Tutaj tak samo f od x1, f od x2. Jeżeli przeniesiemy f od x2 na drugą stronę, w jednym i w drugim przypadku, to otrzymamy f od x1 mniejsze, odjąć f od x2 i to będzie albo mniejsze od zera, jeżeli funkcja będzie rosnąca, albo większe od zera, kiedy funkcja będzie malejąca. Czyli wystarczy, że my sprawdzimy, jak zachowuje się taka różnica i jeżeli jednoznacznie jesteśmy w stanie stwierdzić, czy ta wartość takiego wyrażenia będzie mniejsza od zera, czy większa od zera, to super, mamy albo funkcję rosnącą, albo funkcję malejącą. No więc sprawdźmy po kolei wszystkie funkcje, funkcje f, g i h, z tym, że funkcję g będziemy sprawdzali w konkretnym przedziale, funkcję h będziemy sprawdzali w trzech konkretnych przedziałach. No to po kolei zobaczmy, jak to wygląda dla funkcji f. Dla funkcji f jest łatwo, bo sprawdzamy ją w całym zbiorze liczb rzeczywistych. Jak sprawdzić? Jak wziąć x1 i x2? Czy mamy wziąć jakieś konkretne, na przykład 5 i 7, czy 8 i 9? Nie, musimy wziąć tak, żeby to wszystko działało dla każdego argumentu. Czyli za x1 możemy wziąć po prostu zwykłego x-a. Trochę śmiesznie, ale właśnie tak będziemy robić. A za x2 też musimy wziąć x-a, ale takiego, żeby był większy od x1. Bo tak określamy porządek. Chcemy, żeby x1 był mniejszy od x2, czyli x2 ma być większy od tej liczby. No to co wystarczy zrobić? Wystarczy, że na przykład dodamy jedynkę. No i zawsze x plus 1 będzie większe od x. Możemy to zapisać nawet, że mamy x1 mniejsze od x2, no i widać x mniejsze od x plus 1. Wszystko się zgadza.
Więc dla takich właśnie wybranych dwóch, no tak naprawdę nieskończenie wiele, ale dla takich naszych dwóch reprezentantów będziemy sprawdzali tą monotoniczność funkcji. No i zapiszmy sobie, jak to wszystko będzie wyglądało dla pierwszego przykładu. No to sprawdzamy tą różnicę, czyli bierzemy f od x1 minus f od x2. W naszym przypadku to jest f od x, bo to było nasze x1, odjąć f od x plus 1, bo to nasze x2. Teraz musimy wszystko wstawić do wzoru. To znaczy nasz wzór to 2x minus 4, czyli jakaś funkcja liniowa. Funkcja liniowa, mamy pewność, że ona zawsze jest monotoniczna, albo malejąca, albo rosnąca, albo stała, więc na pewno coś nam wyjdzie. Musimy tylko potem dobrze stwierdzić, co. No więc wstawiamy f od x, no to po prostu 2x minus 4. Odejmujemy f od x plus 1, czyli 2 razy x plus 1, bo to jest teraz nasz argument, czyli za x, skoro tutaj w nawiasie mamy x plus 1, to w miejsce x wstawiamy całe to wyrażenie i wszystkie działania, które dotyczyły tego x, dotyczą teraz wyrażenia x plus 1. Więc mamy 2 razy x plus 1 minus 4 za nawiasem i zamykamy jeszcze ten zewnętrzny nawias. No i po prostu teraz musimy uprościć nasze wyrażenie. Czyli 2x minus 4 minus, tu sobie wymnażamy, mamy minus 2x minus 2 i plus 4 równa się. Czwórki się skracają, 2x minus 2x też się skraca, otrzymujemy minus 2. Minus 2 jest liczbą mniejszą od zera. Mniejsze od zera dawały nam funkcję rosnącą. Czyli świetnie stwierdziliśmy, że ta funkcja jest funkcją rosnącą. No chyba to nie było trudne. Analogicznie będziemy robić też dla kolejnych przykładów, ale teraz będziemy musieli uważać, jakie będziemy wybierali x1 i x2. Więc ścieramy te nasze obliczenia. Już nie będą nam do niczego potrzebne, bo wszystko już obliczyliśmy dla funkcji f. I zajmujemy się teraz funkcją g. Znowu musimy wybrać jakiś x1, x2. Ale teraz uwaga. Funkcję f rozważaliśmy na całym zbiorze liczb rzeczywistych. Funkcję g, tu sprawdzamy monotoniczność tylko dla x-ów od minus nieskończoności do zera. Więc jak weźmiemy sobie x1 równe x i x2 równe x plus 1, no to jak to będzie wyglądało? Jeżeli ja wezmę sobie x z końca przedziału, czyli na przykład wezmę sobie x równego minus 1 druga. Mogę tak wziąć, czyli x będzie równy minus 1 druga. To teraz x2 będzie minus 1 druga plus 1, co jest równe 1 druga. No i widzimy, że teraz ten x2, czyli x plus 1, nie należy do naszego przedziału, czyli musimy trochę zmienić to x i x plus 1. Proponuję wytrzeć plus 1 i skoro plus 1 nie działa, to minus 1 może zadziała. Ale dorzucimy minus 1 do x1, żeby dalej było x1 mniejsze od x2. Porządek się zgadza, x minus 1 jest mniejsze od x, czyli wszystko jest ok. No to sprawdźmy, czy w tym przedziale nam wszystko jakby siedzi. Bierzemy x najpierw, też weźmy z końca przedziału, bo zawsze na końcu przedziału może się coś nam popsuć. I też weźmy x równego minus 1 druga. No to teraz x minus 1 to będzie minus 1 druga minus 1, czyli minus 1 i 1 druga. No i świetnie, 1 i drugi są w tym przedziale, są różne o 1, więc zawsze wszystko będzie działało, więc świetnie znaleźliśmy odpowiednich reprezentantów dla naszego przedziału. Czyli teraz możemy sobie zapamiętać jedną rzecz. Dla przedziału ujemnego bierzemy x1 równe x, x minus 1, przepraszam, a x2 równe x. Z kolei dla przedziału dodatniego będziemy brali x1 równe x, a x2 równe x plus 1. Zaraz też powiemy sobie krótko dlaczego, jak przejdziemy właśnie do tego drugiego, do przykładu funkcji h. No ale sprawdźmy tą monotoniczność dla funkcji g. Czyli znowu bierzemy g od x1, czyli tak jak w tej różnicy, minus g od x2. Tutaj zamieniliśmy tylko literkę z f na g, ale to nie ma znaczenia, po prostu to jest oznaczenie naszej funkcji, tak? No i wstawiamy. Mamy g od x minus 1 minus g od x. I musimy wypisać to wszystko z naszej funkcji kwadratowej, czyli to będzie x minus 1 do kwadratu plus 1 minus w nawiasie x kwadrat plus 1. Wykonujemy obliczenia. Tutaj mamy wzór skróconego mnożenia, czyli to będzie x kwadrat minus 2x plus 1. Wszystko się zgadza. Pierwszy do kwadratu odjąć 2 razy pierwszy razy drugi i dodać drugi do kwadratu. Dodać 1 jeszcze za wszystkim i minus. Minus podrzucamy już do każdej liczby z nawiasu, czyli odjąć x kwadrat, odjąć 1. Ile teraz otrzymujemy? X kwadrat minus x kwadrat się skracają. Zostaje minus 2x, jedynka minus jedynka się skracają, ale jeszcze jedynka jedna zostaje. Otrzymujemy minus 2x plus 1.
Wcześniej została nam tylko liczba na końcu, więc bez problemu stwierdziliśmy, czy to jest mniejsze czy większe od zera. Teraz została nam też niewiadoma. Ale my mamy przedział, w którym to wszystko rozważamy. Więc zastanówmy się, jaka będzie wartość tego wyrażenia dla wszystkich liczb ujemnych. Jeżeli liczbę ujemną pomnożymy przez jakąś liczbę ujemną, to dostaniemy jakąś liczbę dodatnią. Minus razy minus daje plus. Czyli mamy coś dodatniego dodać jedynkę. No, czyli zawsze wartość takiego wyrażenia jest większa od zera. Skoro wartość takiego wyrażenia jest większa od zera, to my bierzemy pod uwagę tą nierówność, czyli super, stwierdziliśmy, że funkcja w tym właśnie przedziale jest funkcją malejącą. Możemy tutaj dopisać jakiś taki mal, że super, mamy funkcję malejącą. No i przejdźmy do tego najgorszego przykładu, do przykładu funkcji h, gdzie mamy funkcję, gdzie rozważamy funkcję 1 przez x. Możemy szybciutko określić dziedzinę tej funkcji. Widzimy, że mianownik nie może być zerem, czyli dla x równych 0 to wszystko nie działa, czyli dziedzina funkcji h to zbiór liczb rzeczywistych bez zera. No i rozważamy najpierw funkcję w pierwszym przedziale, czyli dla x-ów od 0 do plus nieskończoności. Powiedziałam, że powiem, dlaczego właśnie wybieramy takie x1 i x2. Tu już wszystko wiemy, że w przedziale liczb ujemnych bierzemy tak, bo inaczej nie działa. W przedziale liczb dodatnich, no zobaczmy, jeżeli byśmy wzięli takich reprezentantów, to dla liczby na przykład 1 druga otrzymujemy x2 1 druga, super, należy, ale 1 druga minus 1 to jest minus 1 druga, już nie należy. Z kolei jak weźmiemy 1 drugą tutaj, to tu x1 równe 1 druga należy i x2 równe 1 druga plus 1, czyli 1 druga też należy, czyli wszystko się zgadza. Więc wybraliśmy dobrych reprezentantów. No to teraz sprawdźmy, jak to wygląda w przedziale od 0 do plus nieskończoności dla funkcji h od x. Czyli weźmy sobie tak, h od x minus h od x plus 1 równa się, wstawiamy ze wzoru funkcji, czyli 1 przez x minus 1 przez x plus 1. Musimy sprowadzić do wspólnego mianownika, żeby jakoś uprościć to nasze wyrażenie, czyli otrzymujemy x plus 1 minus x przez x, x plus 1. W sumie x się skracają, w liczniku zostaje 1 przez x, x plus 1. Co możemy powiedzieć o takim wyrażeniu? Znowu patrzymy na przedział, w którym to wszystko rozpatrujemy. Bierzemy liczby dodatnie za x, czyli liczba dodatnia razy jakaś liczba dodatnia, bo liczba dodatnia powiększona o 1 jest nadal liczbą dodatnią, czyli wartość tego wyrażenia jest wartością dodatnią. Zatem funkcja w tym przedziale jest funkcją malejącą. Czyli tutaj możemy określić, że jest malejąca.
Bierzemy teraz reprezentantów w przykładzie B, czyli znowu ta sama funkcja, ale dla liczb ujemnych. Czyli bierzemy po prostu takich reprezentantów. Czyli u nas to będzie h od x minus 1 minus h od x, czyli 1 przez x minus 1 razy, minus 1 przez x. Znowu sprowadzamy do wspólnego mianownika, czyli x minus x minus 1 przez x minus 1 razy x równa się. Po uproszczeniu mamy x minus x plus 1 przez x minus 1 razy x, czyli to jest po prostu x w liczniku się skracają, czyli 1 przez x minus 1 razy x. No dobra, to teraz też musimy stwierdzić, czy to wyrażenie jest wyrażeniem dodatnim czy ujemnym. Rozpatrujemy x ujemne. Jeżeli weźmiemy za x jakąś liczbę ujemną i tutaj też liczbę ujemną, ale pomniejszymy ją o 1, to mamy liczba ujemna razy liczba ujemna, czyli minus razy minus daje plusa. To nie ma znaczenia, czy jest z mianowników, w liczniku mamy liczbę dodatnią, więc też plus przez plus daje plus, więc całe wyrażenie jest większe od zera. No i świetnie. Też stwierdziliśmy, że w tym przedziale funkcja jest funkcją malejącą. Tak jak to tutaj zaznaczyliśmy, tak, że jeżeli ta różnica wyjdzie nam większa od zera, to z definicji funkcja jest funkcją malejącą. Moglibyśmy teraz przypuszczać, że skoro w tym przedziale funkcja jest malejąca i w tym odwrotnym jakby też funkcja jest malejąca, to na całym zbiorze liczb rzeczywistych, czy na zbiorze liczb rzeczywistych bez zera, bo taka jest właśnie dziedzina, ta funkcja też będzie funkcją malejącą. Ale niestety tak nie jest. Zaraz zobaczymy dlaczego. Jakie możemy teraz wziąć x? No weźmy sobie chociażby dowolne. Po prostu x i x plus 1. To wszystko powinno działać, oczywiście za wyłączeniem elementu 0. No ale sprawdźmy, jak to teraz tutaj będzie wyglądało. Czyli też rozpatrujemy taką różnicę, czyli h od x minus h od x plus 1. Jeszcze raz wykonujemy to obliczenie, które starłam przed chwilą, czyli musimy wstawić 1 przez x minus 1 przez x plus 1. Sprowadzamy do wspólnego mianownika, czyli x plus 1 minus x przez x, x plus 1. W liczniku się wszystkie x się skracają, zostaje jedynka. Dzielimy przez x plus x plus 1. X razy x plus 1. No i musimy stwierdzić albo zastanowić się, czy jesteśmy w stanie określić jednoznacznie wartość tego wyrażenia. Wiemy już, że jeżeli weźmiemy x dodatniego, To jest ok. Jeżeli weźmiemy ujemnego, to też było ok, ale weźmy sobie, to znaczy wszystko było wtedy większe od zera, czyli funkcja była malejąca. Ale znajdźmy sobie taki kontrprzykład, coś, co jest bardzo bliskie zera. Czyli weźmy sobie na przykład x równego, w naszym przypadku może to być minus 1 druga, którą już wcześniej rozpatrywaliśmy jako przykład tego, czy możemy wybrać takich reprezentantów, czy takich. Bierzemy tą minus 1 drugą i wstawiamy do naszego wyrażenia tego końcowego i sprawdzamy, czy faktycznie ta wartość zawsze jest większa od zera. No więc wstawmy. 1 przez minus 1 druga razy minus 1 druga plus 1 równa się 1 przez minus 1 druga razy minus 1 druga plus 1 to jest 1 druga. No otrzymujemy 1 przez minus 1 czwarta, czyli dzielimy, odwracamy, czyli minus 4. No ale to jest mniejsze od zera, a my chcieliśmy większe od zera. Czyli mamy kontrprzykład, czyli to wszystko nie działa dla liczb, które są w całym zbiorze liczb rzeczywistych, czyli ta funkcja jest monotoniczna przedziałami. Dlaczego? Możemy ją szybciutko narysować, żeby wszystko było jasne. Ta funkcja wygląda mniej więcej tak. Jest malejąca w tej ćwiartce i malejąca w tej. Ale zobaczmy, że jeżeli weźmiemy x1 tu, a x2 tutaj, to wartość dla x1 jest mniejsza od wartości dla x2. Czyli możemy twierdzić, że dwa punkty, które są tak daleko od siebie, tak bardzo od siebie oddalone i przechodzą przez początek układów współrzędnych, no niby wygląda to jak funkcja rosnąca, ale widzimy, że wcale tak nie jest. Czyli ta funkcja jest monotoniczna tylko w konkretnych przedziałach. No mam nadzieję, że już nie będziecie mieli problemu z monotonicznością funkcji i bardzo dziękuję za uwagę.